Dzień dobry. Witamy w Szczuczynie na rynku.
Witamy.
Mały ryneczek, ale pokażemy to, co jest. Także ładne gołąbki są. Widzieliśmy króliczki. Także zapraszamy serdecznie i Jerzy, idź kręć.
No i pozdrawiamy.
To chciałam na końcu powiedzieć. Pozdrawiam.
Co tutaj mamy ciekawego dzisiaj? O, ładne para mewki.
Ładne.
No. Wywrotek czerwony mazurski. Tutaj szaryki mamy. Para.
Oni mnie wymienili, ale ja bym wolał tam.
Szaryki. A te mewki w jakiej cenie?
250.
250 zł. A ten wywrotek to samczyk?
Tak, samczyk.
Ile on?
Ile wywrotek? To się zapłać.
120.
120.
A myślałam, że powie, że za darmo.
Albo tu kto mnie daje.
<laughs> Się zastanawiam.
A te szaryki? Czarne?
150.
150 zł.
No ale te mewki to naprawdę ładne.
A samczyk?
A o te co się nie pytasz?
No.
40.
Budapeszcie 40.
No, bo te peszczy 40 zł. To oni w parze?
A to lotne kurwa chodzą to od rana do wieczora jebany te.
Tak. Tak.
A tu Żyd zawsze jest.
Tak to meweczki tu wyglądają.
Ja siary, kurwa. Zaraz, aż się
Ładna para, parzyste.
On miał pocztowe kupił.
Przejdziemy dalej, zobaczymy.
Na łapę.
Tutaj mamy pocztowe.
On nie jest dawał w tygodniu. Nie chcę za darmo. Tak nie
Tak to wyglądają pocztowe. Młode, tegoroczne.
A ile dasz? Tam to Chińczyk.
A te pocztowe w jakiej cenie masz?
Pocztowe po ile masz?
Różnie, po 10 i droższy, i po dwie dychy, no.
Tak. Po 10, 20 zł.
Po 5, jak się podleci. A to nie będzie ten tekla?
Tantala.
Mi się zdaje, że to tokiel.
No. No raczej chyba tak, nie?
Mnie się zdaje, że tak, no bo to na bociana za krótki dziób i łapcie nie takie, ma i niższy ma noga, bo bocian jest wyższy.
No. No.
No. Myślę, że to...
Szpancre w jakiej cenie masz?
Co?
Szpancre w jakiej cenie masz?
Jest tu jedna samica sprzedana i tylko siedzi, nie? A para została, nie?
W jakiej cenie masz?
6 dych za parę.
Pancer 60 zł para.
Kozują czy nie?
Jurek, wy kozłowali te spancery u ciebie?
Coś tam kozłowało.
No to jak on ma chwilę, to <laughs> się przygląda na nich.
Tutaj mewek
Na pewno on powinien raz zazwyczaj kozłować, nie? Mefek 3 dychy.
30 i brodawczak.
Ten brodaczek 80.
Brodawczak 80 zł. No to znaczy jest, wiesz, taka ta takla, ona nie jest taka, wiesz, czysta ten, ale... Bo może po taklach jest bardziej tak, nie?
Wiadomo. No tak. A ten tamten to do mnie do łabędzia podobny, ten, bo on trzącha cały czas to szyją tamten. Jakby ten starogardzki.
No. No. No starogardzki.
Coś pomieszany, tak?
No, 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 no. Na pewno. Bo on tutaj wygięty jest.
No ale coś ma ze starogardzkiego.
No, no ma. Mieszanka.
Ale
No i tutaj mamy motyl. Wydymy mamy. Młodzież.
No taki jeden zamówił za dwa pocztowe.
Te wydymy w jakiej cenie są?
Po 25.
Po 25 zł wydymy młode. Także trochę ich tutaj.
Pocztowe po dysze.
Pocztowe po 10 zł. Tutaj.
Taką altaneczkę, kurwa, wejść dobrze nisko i jest na co patrzeć.
No i tutaj mamy różne rasy gołębi, także
Nie, co? To ci teraz będzie.
tutaj są Od 10 zł do 30. Także można wybierać. Jest tutaj troszeczkę.
Ja mówię, kurwa, ale to trzeba kupować gołębie wieży, to i te kurki pobierze, kurwa.
Tutaj widzę
Mały?
transul.
A jo, weźmie.
No, 2 lata to nie było silków, opierdolili. Kurwa, syn, na jeszcze dzieru.
Pocztowe tutaj mamy. A te pocztowe w jakiej cenie?
Podychalu.
Po 10 zł pocztowe. Jest tu trochę. Także pocztowymi chyba też za duże zainteresowanie nie jest, nie?
Teraz na wszystko takie zainteresowanie.
No.
Co komu pasuje?
Luty, marzec, kwiecień, ale nie kurwa pół lata. To miał dobrać i dobrał sobie. Teraz. I na krótkie, i na pocztowe tak samo. Byłem w Jedwabnem w niedzielę.
Tam też jakieś swoje rynki giełdy?
No, w niedzielę zrobili. No już
O!
Tak.
jest, musi z półtora miesiąca.
Co tam kurwa?
Nie ma, było tam ze 30 klatek, nie? Ale tam jedno odjeżdżają, drugie przyjeżdżają, bo to z Łomży zajedzie, to. Stąd, to stąd.
Tu się pomału rozwija tam i teraz.
Także po 10 zł
Ładnych gołębi to nie było.
pocztowe. A gdzie mówisz?
W Jedwabnym. Tam dobrze, tam dużo lusu jest, tam żeby z Łomży się przyjeździ.
Te wąsy jest, tak, tak.
Nie.
Ale tutaj
Co? Tam są autobusy.
A, znowu tam, tak?
Tam co no z powrotem. Co poszukują?
Teresa czy Dresa? Teresa. Teresa.
To w Łomży przynieśli znów? Nie, tam oni jak są jednostki te wojskowe, nie? Teraz.
Nie.
Nie, tam.
Tam autobusy parkują i te jelce.
No a to było przedtem, ale on...
No kiedyś co było, to z powrotem tam jest.
To z powrotem przynieśli?
No.
O.
Tylko teraz tam ciasno, bo połowę zagrodzili.
O. No to miejsca było sporo, nie?
No tak, ale teraz tam stawiają mu się jelce i tam nauka jazdy, czy co jest.
No.
I tam na nie wpuszczają.
A tu siedzi taki, o mały, widziałem tu.
Bo tutaj co ten rynek był, to było miejsca.
To jest może być za mądry. Za mądry,
Także widzimy, co tutaj jest.
A jak nie, to witaj.
Od 10 zł do 30 można tutaj wybierać. Także nie ma dużego wyboru gołębi tutaj w Szczuczynie.
Część moja chyba do
Także idziemy teraz, zobaczymy kurki, króliki. Co tutaj przywieźli. Zobaczymy.
Która jest ta trzecia?
No tutaj mamy pawiki, kury ozdobne. Mamy ten. Tam taka. Tutaj te takie białe czapeczki, to białoczuby są.
Od razu pianka i
Piękne.
jajkami zawalą.
Tu mamy kaczuszki, kanciaki.
Dla męża będzie rosował. O skubie.
Już dostanie rosoły.
Gęsi, nie?
Po królikach ma klatkę, to dobra jest.
I tutaj gęsie mamy. Ładne.
Sobie leżakują.
Króliczki sobie odpoczywają.
No ale te gąską to fajnie zrobione.
Parka. No.
Sobie.
No naturalne warunki mają, nie?
Ten najbardziej
Co pochodzą to.
o te.
Także się wylęgują.
Po 25. Ja
Jeszcze wrócimy tutaj, potem się zapytamy o cenę.
Sześć ziele.
Nie wiem, rób co chcesz.
Naprawdę fajnie oddaję, bo my...
To są kaczki.
Ty byś wszystko wziął, a ja jak idę do samochodu, bo zaraz też
Kobieta weźmie.
Także o. Kurczaczki mamy śliczne, ładne, młode. Widzę, chyba tutaj różne rasy są.
Ci proszę o
Także te śliczne kurczaki to w jakiej cenie panie ma?
2 miesiące będziesz mieli. To ci mówię, gwarantuję 2 miesiące.
A to nie panie, tak?
2 miesiące, 5 sztuk.
A tutaj mamy indyczkę sobie.
Dobra, niech bierze, kobieta daje po dwie dychy.
Tu patrzę, mamy kury. Kochimy, parka, ten biały to jest kogucik z tym grzebieniem większy.
A potem będzie, jak ja zrobić mandat, to zobaczy na wagę.
A tutaj ta jest kurka. O.
Jakie oni tutaj ten, zakochani razem. Kogucik
Dobra.
pilnuje ją. Także biały kogucik poznajemy po tej grzebieniu dużym. A kurka, zobaczcie, nie ma takiego grzebienia i ma główkę mniejszą. Fajne mają tutaj z tyłu takie te pupy. Takie te duże. Krótkie, nieduże. Są na małych nóżkach, ale szybko biegają. Bardzo. Także piękne to są kury. I tutaj mamy kaczki.
Duży, duży.
Tutaj też mamy kaczuszki ładne.
130 zł. Wiesz, kury chcesz tam dwa pstre i
Które?
no te pstre są.
Tego.
No, obojętnie tego czy tego. Samiec czy samica, no.
Także parka 100 zł tych kupimy.
Nie mają na pewno. Padaczku, króliki?
Ładne.
Samiczka.
A kaczuszki w jakiej cenie? Kaczuszki po 25 zł można sobie wybierać.
No musi daje to cała z babą.
Tutaj mamy króliczek.
Dobra, wrzucaj. No i samiczkę płaczek tam jest pod ręką.
Tutaj pan
Który ci się podoba? Z tych puchatych?
sprzedaje, pokazuje, jak poznać samca od samicy.
No to rudego. To rudego chce? Rudy to samczyk. A to samiczka.
Także mamy tutaj srokacze niemieckie. I te w jakiej cenie?
Nie wiem, to tego pana to.
Którego? Tego niebieskiego?
Po ile pan ma te?
A to nie tego pana. To nie tego pana.
To?
Nie ma tego pana.
Wybieram. Pierwszy lepszy
Poszedł, tak?
wybieram i tak dobrze.
Tutaj mamy biało. I tutaj młode. Są króliczki.
Tu taki czy ładny. No my wszystkie ładne.
50 i po 25.
Te są po 50 zł, a te są po 25 zł. Te mniejsze, nie? Także ładnie wyglądają. W Szczuczynie można kupić na rynku. Króliczki,
Dobra.
kaczki, gąski, kury, gołębie.
Dla pana ile była dobra?
Także no. Tutaj mamy ładne.
Grzeszy, co?
No. I u pana w jakiej cenie oni są?
No, 35.
Po 35 zł, już takie większe są, odchowane bardziej. Ładne. Pokaż się. No. Tak. Ładny jesteś. No.
Ja tam kobiety nie chwalę, tak samo zwierzaka.
Tak. Kobiety nie chwali?
Nie.
Nie wiem, ja to cały czas chwalę. Jak ja, żebym nie pochwalił, to by mi jeść nie dała. Tak to wie pan. Ewa. No.
To jest beliski. Za niego cenię 150 zł.
To jest samiec, samica?
Samiec, samiec. Samiec.
Samiec, no, belgijski. O, ładny.
Aha, tak się to by było lepiej.
No, widać, widać jest, nie?
O tak, to
Także, no ładny jest, nie? Samczyk roczny czy
Lutowy, luta.
z no.
Z lutego, fajny.
No to przeszło rok już ma. A tutaj samiec.
Trokacz, samica, samica. Trokacz.
To znaczy to nie jest srokacz, proszę pana.
Taki mieszaniec, można powiedzieć.
No. Kalifornia bardziej, no.
Kalifornia, taka tak można powiedzieć. Trokacz to te będą, tak.
No. No to właśnie, srokacze to tutaj. W takim ubarwieniu, nie? Takie jak te. To są srokacze. Tamten to bardziej kalifornijski jest. No. Także się przejdziemy. Także króliczków jest. Zachęcamy. A tutaj te są barany młode, fajne. Pokaż się. Te to śliczne są. Uszki do dołu mają. Bardzo spokojne to są króliki. O, z reguły.
Tego pana nagrał, on też spokojny.
Tego nagram.
Tak, tak. <laughs> Widzę wszyscy.
Tylko wie co, on niespokojny.
Tak.
Chciał napisać tam niespokojny.
No.
Uważaj.
<laughs>
To na mnie nie pisze, że on niespokojny.
No.
No, to zapisuję to, który spokojny.
No, wszyscy grzecznie się zachowują, także. No. No ładno. A te po ile masz ich?
Po 30.
Po 30 zł są. No. O, chodź, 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 chodź.
O, widzisz, niespokojny.
On do innych sobie. Także.
No to jakie śliczne te są. I też chyba mieszanka, nie? Bo i widzę ten bara jeden.
Nie, to barany, tylko że jeszcze ucho mu się nie ten.
A jeszcze się nie opadło, nie? Bo już tamtym opadły, nie?
Tak.
Ale ładny kolor mają tamte, nie? Taki łaciaty, nie?
No.
Chyba czarny z białym było, nie?
Czarno-biała samica.
A czarno-biała samica, tak? No. <clears throat>
Za wysoko mówi.
I także tutaj kaczuszki.
Ja wiem, nie musisz mówić, ja wiem o tym.
I kaczuszki te po ile?
Po 25.
Po 25 zł, już dużo odchowane, także zapraszamy.
Zapraszam.
Pan tutaj zaprasza w Szczuczynie na ryneczku. A te są po ile?
Ta sama cena.
Te też są po 25 zł. Perlyczki, także duży wybór perlików.
Też pan
No i też pan I te gęsiaczki po ile mamy?
Tam na dole patrzy jeszcze. Po 38.
Po 38 zł gęsiaczki, tak.
3 tygodniowe.
3 tygodniowe.
Także można przyjść.
No. I tutaj mamy przepióreczki.
Po 25.
Po 25 zł.
Ona powinna ważyć.
A te są czubatka, nie?
Czuba.
Bo tam widzę i białoczuby są.
No to dół kręci jeszcze tam na dole.
No. I tu.
To zachęcę, żeby ludzie
No i tutaj piękne, młode. I czubatki, białoczuby. Także bardzo ładne, śliczne.
Także pan zaprasza na nie.
No. Także mamy gołębie, pawiki. Pan już tutaj wysprzedaje, mówi, że za koniec sezonu. A pawiki w jakich cenach są? Po 100 zł para pawiki, także no.
To ładne. A te białe na czarnych ogonach to piękne.
I tu kaczuszki.
Także kończymy.
Na Pawlikach. <laughs> Zapraszamy do oglądania. Dziękujemy. Życzymy miłego dnia. Buźka, pa.
Do następnego rynku.
Albo do następnego razu.
No, także pozdrawiam również.
Dziękujemy.
Dziękujemy.